Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na w w w kropka meble ziobro kropka p l.
Maciek, no co zmieniłeś w swoich skokach, bo progres był zdecydowany dzisiaj.
E, to zmieniłem dość sporo. Przede wszystkim wczoraj doszliśmy do takich wniosków, że a, to skrzywienie w locie i ta prawa narta, która kantuje, nie jest przyczyną, a skutkiem. I poszukaliśmy troszkę wcześniej i znaleźliśmy jeszcze takie błędy e, na samym progu, a właściwie już w, koń-, w końcówce odbicia, kiedy przechodzimy do, do fazy lotu i to dzisiaj poprawiłem, od razu to wszystko lepiej wyglądało.
W momencie, kiedy się zacząłeś rozkręcać, to niestety odwołano rundę finałową. Żałujesz?
Szczerze mówiąc, nie żałuję. W takich warunkach różnie mogłoby być, mógłbym zyskać pozycję, mógłbym stracić, także a, i tak jestem bardzo zadowolony z dnia dzisiejszego, więc e, jak najbardziej szanuję decyzję jury.
Za nami ta europejska część Pucharu Świata, teraz Azja. Jak ocenisz ten etap sezonu do tej pory?
No, sezon do tej pory myślę, że przebiegał może nie do końca zgodnie z planem, ale na pewno ten plan był e, w większości dobrze wykonany i zdarzały się słabsze momenty, ale mimo wszystko cały czas poziom skoku był utrzymywany na takim dobrym poziomie, na którym nam zależało i myślę, że wychodzimy dużo silniejsi z tego okresu niż nawet wchodziliśmy w sezon i mam nadzieję, że na bazie tego, co pokazaliśmy do tej pory, na bazie tego doświadczenia, które zebraliśmy w dalszej części sezonu, będziemy dalej konkurencyjni.
Przed nami Sapporo i Pjongczang. Miałeś już okazję skakać w Korei Południowej. Jak wspominasz tamten obiekt olimpijski?
Szczerze mówiąc, zbyt wiele nie pamiętam. To było dość dawno, ale wspominam miło, były to całkiem niezłe zawody w moim wykonaniu. Skakałem na skoczni małej i dużej i pamiętam, że mała bardzo mi się podobała, duża nie do końca, ale e, pamiętam, że jest to skocznia taka a, chyba podobna do Soczi trochę, do, e, do, do, do wypadło mi z głowy, do, e, do Erzurum. Także no to jest taka w miarę nowy profil tej skoczni, więc e, mam nadzieję, że to wszystko sprawdzimy w najbliższych zawodach i ta skocznia przypadnie mi do gustu.
E, Wiadomo, terminarz jest taki sam dla wszystkich, ale czy w twoim przypadku nie boisz się, że ta Azja jakoś cię roz- rozreguluje przed Lahti?
Nie boję się o to. Najważniejsza jest jak najbardziej re- regeneracja, ale myślę, że wyjście z tego rytmu startowego mogłoby zrobić też szkodę, więc trzeba jak najbardziej pozytywnie nastawionym do tego planu. Stefan wie, co robi i jechać, walczyć i później walczyć na Mistrzostwach Świata.
Wczoraj i dzisiaj z Piotrkiem tutaj sobie umilaliście oczekiwania na zawody gra, grą w FIFA. Tymczasem odwiedził was sam Robert Lewandowski. Jakie wrażenia z tego spotkania?
To bardzo przyjemne, nigdy nie mieliśmy okazji spotkać się, także bardzo fajnie, że przyjechał na skoki. Eee, mamy nadzieję, że to nie ostatni raz, kiedy pojawił się na skoczni. My oczywiście też chcielibyśmy zajrzeć kiedyś na mecz, ale wiadomo, że czas tutaj e, nie pozwala, także bardzo, bardzo miłe spotkanie i bardzo szanuję to, że Robert zdecydował się przyjechać.
Dobra, dzięki Maćki, powodzenia w Azji.